Kiedy ostatnio Bóg cię zaskoczył? Kiedy zobaczyłeś czy zobaczyłaś w swoim życiu, że dzieją się jakieś nowe, fascynujące rzeczy, które pochodzą wprost od Pana Boga? Jeśli nie pamiętasz takiego momentu, to prawdopodobnie Bóg stał się dla ciebie zwyczajny. Dokładnie tak, jak Jezus był taki zwyczajny dla mieszkańców Nazaretu. Oni go pamiętają biegającego po ulicach, pracującego ze swoim tatą, z Józefem i w ogóle nie mogli zrozumieć, że on przyszedł dać im zupełnie coś nowego. Może warto zobaczyć, że Bóg chce codziennie robić nowe rzeczy w moim życiu, że codziennie ma dla nas nowe łaski. Tylko ja nie mogę go traktować jako zwyczajnego Boga, tylko Boga, który codziennie zaskakuje.